Jeszcze dodałam zjebkę, że sobie <laughs> nagrałam, jak wrzucam. Nie?
Potrzebujesz tylko w sumie to. Taki fajny.
Szary? Stylizacja na dziś. Nowa koszulka z Ula Popken. Dżinsiki z przetarciami Ula Popken. Sweterek różowy z Ula Popken. Serduszka uroczy. Butki Bonprix. Proszę bardzo, tak elegancko. A my dzisiaj wybieramy się po garnitur dla synusia na weselicho.
I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to? Honestly, I'm open wide.
Nie no, w kratkę to raczej nie, ale patrz na ceny, 850, ale to są razem z kamizelką, nie?
Potrzebujesz tylko w sumie to. Taki fajny.
Szary?
Taki, za to wszystkim jest?
No nie wiem.
No, mi się podoba, bo ten.
I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? I had a feeling you'd come back and save me from all my slip-ups and mistakes.
Ciągnąć brzuch.
Piotr teraz też koszulkę mierzy.
Jeden rozmiar mi pasuje. Według mnie. W sensie nie wziąłbym.
No wiesz.
And mistakes. And I'm just pointless without you. Why don't we go back to, why don't we go back to? Never wanted to end things like we did. I'm sorry for all those promises I made you that I couldn't keep. But it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to?
Honestly, I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to? Why don't
Mochi. To jest ciasteczko z lodem. Tak słyszałam, jeszcze nie jadłam. Testujemy.
Takie gumowate, nie?
Mhm. Jest takie ciastko z lodem w środku. Tak jak mleczna kanapka trochę.
No całe jest zamrożone.
W sensie, że lody.
Lody w środku.
Fajne.
Fajne.
Mamy słony karmel.
go back to? Why don't we go back to your
Dobry wieczór. Zebrałam się, można powiedzieć, że nie w ostatniej chwili, ale czas zagłosować. Pora zagłosować. Robi się już ciemno, więc stwierdziłam, że przejdę się. Nie będę jechała samochodem, nie będę świrowała. Po prostu się przejdę do telenie. Zrobię sobie taki mały spacerek na głosowanie, aby oto obywatelski obowiązek spełnić. Wygrzebałam z czeluści szafy tę oto kurteczkę w kwiaty z Celmes i idę. Idę. Wczoraj się nie odzwałam po zakupach, ale zakupy udane. Antoni z garnituru zadowolony. Jeżeli dostanę pozwolenie, to wrzucę wam foty. Nagrywałam wam już to nasze słynne rondo. Po prostu ta wysepka tu jest zupełnie niepotrzebna. Ta. Bo tamto kółko to wiadomo, a tutaj masakra.
bedroom? Why don't we just go back to? Just take me back to you. Wanna go back, wanna go back to you. Baby, take me back to.
Normalnie jeszcze dodałam zjebkę, że sobie nagrałam, jak wrzucam do urny mój głos. Nie no, masakra. W ogóle to opowiem wam, że tu u nas na wiosce działy się cuda. Cuda się działy przed tą drugą turą. Kłótnie, Dopowiadanie sobie dziwnych rzeczy. Jakieś brzydkie komentarze w internecie. Strasznie. Ja teraz... Nie wolno robić zdjęć. A czemu pani robi zdjęcie? Pierwszy raz mi się zdarzyło. Nie wolno nagrywać, nie wolno robić zdjęcia. Wszyscy sobie robią, wszyscy sobie dodają w internet. Nawet po prostu te najważniejsze osoby są nagrywane w trakcie. Ja pierdolę. Po prostu szokłam. Po prostu zrobiłam takie oczy. Nie wolno. Nie wolno robić zdjęć. A jeszcze weszłam, ta policja, która tam stała, coś tam spisywali. Coś tam się musiało wydarzyć. Także nie wiem. Nie wiem. Takie nasze tutaj lokalne przepychanki. O, to w ogóle nie powinno mieć miejsca. Ale byłam. Zagłosowałam. Dalej nie mogę wyjść z szoku, że nie wolno robić zdjęć. W sensie nie przy głosowaniu, tylko jak się wrzuca kartkę do urny.
Kącik mola książkowego.
Jakiś czas temu przyszła do mnie taka książka Jenna Guillaume. Jest to książka młodzieżowa i dopiero co zaczęłam ją czytać, ale od razu chcę wam powiedzieć, bo naprawdę czyta się bardzo fajnie. Książka dla młodzieży, na zdjęciu taka pulchniejsza dziewczyna opowiada historię dziewczyny, która wyjeżdża na wakacje i która mierzy się z problemami swojego rozmiaru, swojej, nie wiem, czy mogę tak nazwać, puszystości. I powiem wam, że dziewczyna zmaga się z tymi problemami, z którymi każda z nas się zmaga. Z wyjściem, ze zwykłym wyjściem na plażę, z kupowaniem stroju kąpielowego stacjonarnie, z przymierzaniem. Oczywiście, że jest tutaj miłość, zakochuje się w chłopaku. No jestem dopiero na początku, więc co się będzie działo dalej, no to jeszcze nie wiem. Tak jakbym czytała o sobie w pewnych momentach, tak jakbym czytała o sobie po prostu jej przemyślenia, jej brak pewności siebie.
Jako właśnie nastolatki, jako dziewczyny, która ma wokół siebie samych ludzi o idealnych sylwetkach, to co się w niej podoba. Oczywiście, że jest kilka rzeczy, które się jej podobają, ale jest masa, masa rzeczy, które się jej w sobie nie podobają, co sprawia, że no super, super, super ta niepewność jest widoczna i od razu jakby polubiłam ją, od razu się zidentyfikowałam z nią. No i to jest właśnie na zasadzie takiego pamiętniczka. Wtorek, 26 grudnia. No i tutaj proszę, taka opowieść, przemyślenia i rozterki młodej osoby. No myślę, że jest to właśnie super książka dla młodszych osób, ale nie tylko. Myślę, że dla osób starszych powrót do tych dni, do tego czasu, kiedy właśnie byłyście w takim wieku, w wieku nastoletnim. Ja zawsze powtarzam, że nie cierpię takich ludzi, którzy są na tyle przemądrzali, na tyle nie mają takiej swojej autorefleksji dotyczącej tego, że jest takie powiedzenie polskie, zapomniał wół, jak cielęciem był. Nie chcę nigdy zapominać o tym, jak byłam cielęciem. Nie chcę nigdy zapominać o tym, o tych czasach, kiedy byłam nastolatką, co wtedy myślałam. Chcę to cały czas pamiętać, chcę o tym wiedzieć i układać sobie w głowie te czasy i tą zmianę, która się we mnie zdarzyła. Więc bardzo Wam polecam. Tak, do przemyślenia dla młodszych dziewczyn. Na razie już mnie zachwyciła. Jestem na 74 stronie dopiero. Już mnie zachwyciła. Ta książka ma w sobie taki pierwiastek troszeczkę pozytywności, ale też takiej chęci przytulenia tej dziewczyny, która to opowiada, bo tak jak mówię, no bardzo, bardzo podobne sytuacje z mojego życia, choćby nawet ta historia z kupowaniem stroju kąpielowego, który się również u mnie wydarzył, więc na dzień dobry już polecam. Już Wam polecam, już Wam sygnalizuję, że fajna książka na wakacje, taka dosyć cieniutka, myślę, że do wsunięcia bardzo szybko. Oczywiście będę się jeszcze odzywała na jej temat, jak ją skończę czytać.
Kącik mola książkowego.
Miałam Wam opowiedzieć kilka słów o... W ogóle to witam się z Wami z mojej miejscówki live'owej. Miałam Wam opowiedzieć o tych garniturach, o tym wypadzie do garnituru, zakupu <laughs> garnituru, bo jak byłam głosować sobie wczoraj, to tak mniej więcej Wam opowiedziałam, ale Dzisiaj Wam powiem tak już na spokojnie, zupełnie. Więc pojechaliśmy, właściwie to na nic nie byliśmy nastawieni, ja byłam bardziej nastawiona na granatowy garnitur taki zupełnie klasyczny, jako że jest to jego pierwszy garnitur, no to stwierdziłam, że warto, żeby miał coś klasycznego. Później jak będzie chciał, to może kupimy coś bardziej wydziwianego, bardziej w kratkę, może jakiś inny kolor, to już sobie po prostu będzie wybierał później albo sam kupi później, jak będzie miał ochotę, więc stawiałam na klasykę, no ale wiecie, jak jest z synem, on musi sobie wybrać, on musi też być zadowolony z tego zakupu, więc pierwszy, który mu się spodobał, no to właśnie jak składałam przy składaniu już tego początku tego vloga, to już zauważyłam, że spodobał mu się albo ten szary, albo spodobał mu się właśnie ten granatowy w kratkę, więc od razu weszliśmy do tego sklepu, no i przymierzał szary garnitur. No wyglądał spoko, ale troszeczkę go wymywał. Nie wiem, jak wy sądzicie, wydaje mi się, że go trochę wymywał, że troszeczkę smutno w nim wyglądał. On jest blondynem, ma jasną karnację, jasne włosy i do tego jeszcze taki jasny zestaw, jasny garnitur, który no wydaje mi się, że tak po prostu wymywał go w całości. No i wydaje mi się, że taki jasny kolor też nie bardzo by pasował, jakby było jakieś wyjście takie zimowe, jesienno-zimowe, no to taki jasny zestaw, no tak niekoniecznie. Później namówiłam go po wielkich cierpieniach, ja z moim mężem namówiliśmy go na przymierzenie granatowego, raczej takiego gładkiej marynarki, gładkich spodni z taką zupełnie niewidoczną krateczką. No ale ten kolor był taki troszeczkę spłowiały, taki nie do końca. Też patrzyłam na to, żeby ten materiał był taki jakościowy, żeby to nie była taka zwykła szmata, która się będzie gdzieś tam mięła za każdym razem. No więc właśnie ten garnitur taki był, ten taki ala spłowiały. No ale już zauważyliśmy i zauważył mój syn, że już w granacie wygląda o wiele lepiej, więc stwierdziliśmy, że no to idźmy w coś ciemniejszego, bo mój syn jest wielkim fanem koloru czarnego, więc mówię mu, to idźmy w coś jeszcze ciemniejszego z kratką, bo spodobał mu się też ten właśnie w kratkę i tak teraz też mówię, że przy składaniu tego vloga zauważyłam, że to jest dokładnie ten garnitur, który wybraliśmy. Ten, który mu się spodobał. No i super wyglądał w ciemnym odcieniu. Wybija się ten kolor. Do tego biała koszula. No, biała koszula przy szarym to tak średniawo się to komponowało. Przynajmniej no, w moich oczach. Oczywiście, że takie zestawienia też są spoko. Ale w moich oczach o wiele lepiej wyglądał właśnie w tym ciemniejszym. No i ten ciemniejszy został wybrany. Jemu też wpadł sobie w oko, spodobał się sobie, no ale to było dla niego też takie inne doświadczenie. Na co dzień w jeansach, widzieliście, jaki miał outfit na zakup tego garnituru. Jeansy po prostu z dziurami na kolanach, <laughs> albo po prostu dresiki na co dzień do szkoły, bluzy. Raczej ma taki styl sportowy, właściwie to nie raczej, tylko 100% styl sportowy.
No i taka zmiana z wskoczyć w coś, co nie jest takie super wygodne, co się nie rozciąga, co trzyma formę, no to było dla niego przeżycie, dla mnie też zresztą zobaczyć go w takim zestawie naprawdę pięknie wyglądał. No do tego jest właśnie taka kamizelka, no jeszcze zdecyduję, czy pójdzie w tej kamizelce, czy nie, w każdym razie na ten rok mamy dwa wesela, więc może sobie dowolnie może sobie przebierać. Czy na jednym pójdzie, czy na drugim nie pójdzie, jak mu tam będzie wygodnie. No i też jaka będzie temperatura, umówmy się. No i do tego też buty brązowe, takie troszeczkę podpalane. Do tego pasek pod kolor, wszystko gra. Więc można powiedzieć, że syn jest ubrany na weselicho, temat zamknięty. Przy okazji też mój mąż tam coś chciał sobie zdziałać i znaleźć białą koszulę, ale nic mu się nie podobało. Też te koszule, które pani mu dawała do mierzenia, były takie super przeźroczyste, takie prześwitujące. No nie bardzo mi się takie koszule podobają, wolę jak mają strukturę, wolę jak są z takiego grubszego bawełnianego materiału. Nawet z jakimiś takimi drobnymi ozdobnikami. Nie musi być całkiem gładka ta biała koszula, tylko po prostu z jakimś tam delikatnym wzorkiem. Bez szaleństw przy kołnierzyku absolutnie, tylko po prostu taka może nakrapiana jakaś albo w kropeczki, albo coś takiego zobaczymy. No więc na razie powiedziałam, dobra Piotrek, to odstawmy tą koszulę, załatwmy dzisiaj młodego, tak od początku do końca, a też jak znajdziemy chwilkę wolnego czasu, no to pojedziemy wtedy z mężem po tą koszulę i ewentualne jeszcze buty. Zobaczymy, czy ma do dokupienia, więc to już nie będziemy musieli młodego ze sobą ciągnąć na te zakupy, więc wszyscy zadowoleni. Najważniejsze, że młody też jest zadowolony, bo kurczę, już myślałam, że nie puści i ten szary zostanie. Tutaj wam będę wrzucała zdjęcia, za jego pozwoleniem oczywiście. Te zdjęcia są wrzucone, to nie jest takie proste, moje drogie. No, więc tak to się wszystko odbyło. Tego dnia na zakupach jeszcze była moja mama, osobno sobie pojechali. Była moja mama po sukienkę, była moja siostra z dziadkiem też po garnitur, także wielkie, wielkie zakupy, naprawdę ludzi było bardzo dużo. Tam też widziałyście, jakie kiece były, jakie kiece balowe. No było bardzo dużo ludzi, widzę, że jest szał właśnie teraz jeszcze przed majówką, przed komuniami. Także tak, można zakreślić, odkreślić, zrobić takiego ptaszka z listy przygotowań weselnych.
Wanna go back, wanna go back to you. Baby, take me back to you. I just wanna go back to you. Baby, take me back to you. Just wanna go back to you.